Ludzkie ciało. W weekendy o 14:25.
Czy wiesz, że Rzymianie po ciężkim dniu w Koloseum lubili kupić sobie hamburgera na wynos? A 100 lat przed narodzeniem Chrystusa Włosi wynaleźli licznik taksówkowy i cement. Myślimy, że jesteśmy tacy mądrzy, ale ile z dzisiejszych wynalazków istniało już w przeszłości? Na Discovery odkrywamy historię na nowo.